Cześć wszystkim, siemka w podsumowaniu marcowym i podsumowaniu eventu świątecznego. Minął miesiąc od ostatniego tabelkowego podsumowania mojej postaci, więc chciałbym wam pokazać, jaki progres pojawił się w tym miesiącu. Zacznijmy sobie oczywiście od dropów. Przejdziemy dzisiaj przez parę punktów. Po pierwsze dropy z tego miesiąca. No i ja ogólnie w tym miesiącu bardzo skupiłem się na levelowaniu, więc dużo było na przykład losków bieganych, więc tak jak tu widzicie, jakieś skillfy, tu akurat z Nakatą i z Fuelem i z Mocnym Rycem, także te itemy na przykład były dzielone na czterech, jakieś skillfy, tu jakieś małremysy nam leciały, oczywiście bardzo dużo V2 jest bite, myślę, że na ostatnim filmiku miałem około 800-900 tych V2, już mam 1600, niedługo jakiś tutaj topka będzie wbijana, więc mega wkręcony jestem w te V-ki, fajnie to idzie. Jakiś tu harcik, jakiś alornik mały, tutaj jakiś subbandzik, subdriftholm i hatr razem z Juką we dwójkę. No i tutaj w końcu nam coś poleciało z tej nieszczęsnej morki, której mam zrobionej i już wam mówię 60 właściwie, lugusów 60 na morce, gdzieś tam się musiałem wywalić raz. Więc tych morek około 60 zrobionych. Fajnie, bo w gildii jestem 2 miesiące, 60 morek zrobiliśmy. No 54 chyba. I tak naprawdę ten miesiąc nie grałem właściwie nic. Wydaje mi się, że w tym miesiącu byłem na tych morkach może 5-6. Wylatam raczej tylko te darmowe, ze względu na to, że było trochę mniej czasu, miałem podróże i tak dalej. Ogólnie to też chciałem zaznaczyć na początku, że w tym miesiącu wydaje mi się, że grałem z 15 albo 20% tego, co grałem w czasie lutego, jeżeli chodzi o marzec. I teraz początek miesiąca mocno wracamy, o tym też powiem później. W końcu objęcia nam spadły, te objęcia poszły do Sawana, z tego co mi się wydaje, albo do Hat Knighta, nie jestem teraz pewny, ale to w ogóle była pierwsza morka Hat Knighta, on poszedł questową. Sigil mi spadł, Hard z redukcją od Mentala B, także fajny dropik. Gdzieś tu kolejny hard, Xenotor poleciał mi wczoraj i ten Xart też wczoraj. No i jest podsumowanie w sumie teoretycznie to już kwietniowe. I mamy podsumowanie eventu świątecznego, więc no około 50, 60, może nie pod 60, nie, ale z 50 kostek na chtagę, 73 eski, sporo platynowych kluczy, pewnie było tego trochę więcej, ale otwierałem gdzieś tam skrzynki. Trochę wejść na selkę, jakieś dwa itemki, 2600 dukatów, 28 kamieni Tresera i jakieś tam dwigi z Czempa. Ogólnie totalnie zbierałem, nie zbierałem w ogóle pisanek, po prostu biłem cały czas krówki koło garnizonu. Wbiłem na tym level i 80%, skupiłem się na tym totalnie.
Wydaje mi się, że całkiem fajnie oddało. Jeżeli chodzi o te itemy, głównie tam byłem właśnie po expa i po to, żeby troszkę tego psycho podbić, a to, że tu wpadło nam koło 40 kk, tak mi się wydaje, to fajny dodatek do tego, że pobiłem sobie. No trochę lipa, że ten event taki krótki i summa summarum, ja miałem tak nie mówić, szkoda, że ten event taki krótki i w sumie jak ktoś chciał spędzić czas z rodziną, to nie za bardzo skorzystał z tego eventu. I teraz tak, możecie powiedzieć, że kurde, ta lista troszkę biedna, bo tutaj zaczęło się to w sumie gdzieś mniej więcej te pierwszego na początku miesiąca, a potem nagle tydzień przerwy na 7, 8, 8, potem od tego 8 przerwa i gdzieś tu 14 coś się pojawia, nagle 19, więc tak naprawdę między rarami, gdzie na przykład tych objęć ja też nic nie miałem za bardzo, mamy tutaj 14, 27, właściwie 2 tygodnie przerwy. I tak, słuchajcie, ja w tym miesiącu byłem na wyjeździe weekendowym, takim dłuższym, na Cyprze. Bardzo mało grałem, gdzieś tam dużo zagrywałem się też w Tibijkę. Była mocna przerwa od gry. Ze względu na to, żeby troszkę zresetować mózg, ja lubię sobie przed eventami zresetować się od gierki. Teraz po evencie mam 100% ochotę na granie i nawalam jak wściekły. Ale tak, lubię się przed eventami troszkę zresetować, więc tym razem wleciała Tibijka, wyjazd z żoną weekendowy. Dodatkowo będę tu z wami totalnie szczery, ale na początku tego miesiąca, jak wiecie, wziąłem dwa kredyty w gierce, jeden na 130 milionów, a drugi na 5 platy. I to poszło na zakup Miłości Morany dwugwiazdkowej w srebrze i Zali jednogwiazdkowej w srebrze. No i żmij został w pełni spłacony, kupiłem te dwa itemki, no i miałem na to kredyt. Powiem wam totalnie szczerze, jak spłacałem żmija, to ja miałem kasę na tego żmija. To była kwestia raczej tylko tego, że czekałem, aż mi się rzeczy posprzedają. Byłem pewny, że mam kabonę. Ja non stop kupowałem sobie jakieś upgrade'y. Kupiłem sobie Envile, Przysięgę, Ortazis, Cień Tarula, Objęcia, Temary, wszystko po kolei tam wjeżdżało, czy tam jakieś fajne drifki. I ja tak naprawdę mega ulepszałem postać, dodatkowo spłacając tego żmija. Tutaj w przypadku tego kredytu te 130 milionów starałem się zespeedrunować, przez co totalnie spadła mi ochota do grania. Jeżeli ja na przykład w tym momencie dzisiaj mam do kupienia na przykład Bialorna, bardzo bym go chciał mieć, to mega ciągnie mnie do tego, żeby iść gdzieś zarobić na tego Bialorna. Ale jeżeli ja wiem, że muszę siedzieć i zarobić, żeby po prostu oddać komuś 130 milionów, to tej ochoty do grania aż takiej dużej nie ma. I przez to też dodatkowo liczba godzin w tym miesiącu się troszkę zmniejszyła i prawdopodobnie już takich dziwnych kredytów nie będę brał w przyszłości, bo zauważyłem, że po prostu Spada mi wtedy chęć do gry. No i tak, jeżeli chodzi o upgrade'y w tym miesiącu, to tak jak już wspomniałem, Zala i Miłość wpadły. Dzięki temu teoretycznie też wpadła tutaj druga przysięga. Wydaje mi się, teraz mam bufki z gildii wzięte, ale zobaczcie, że te resy nie są aż takie słabe. Jak wezmę sobie na przykład na morkę jeszcze dodatkowo 38 resa na zimno, to tą zwykłą morkę bez problemu ustoję. Ja też muszę się zresetować na tą drugą przysięgę, bo aktualnie mam troszkę źle rozdane staty, bo zasadniczo ja normalnie biegam tak o 3780, aż za dużo tego życia, ale no nie mogę mieć mniej, to jest minimum, jakie na tym resecie mam. Zobaczcie, że tu nie jest nic rozdane. Mam bardzo dużo resów w tym momencie, dodatkowo jeszcze takie coś jak zimno mogę sobie poprawić, bo w tym momencie mam ogień, energię i odporność na uroki, bo biegam V2. Ale teoretycznie z tą drugą przysięgą, która mi tu otwiera 3 sloty na drify, no jest fajnie. Nie patrzcie na te drify, to będzie do wymiany. Aktualnie wrzuciłem to, co miałem tam gdzieś w depo i co już było do mnie przypisane. Więc tak fajnie, że dzięki tej miłości i tej zali jestem w stanie już teoretycznie na większości miejsc zrezygnować z przysięgi. Jeżeli chodzi o bieganie fałki, to jeszcze sobie to testuję, bo wydaje mi się, że rybka jest jeszcze troszkę lepsza tutaj i ostro cisnę drify. Ale to, że ostro cisnę z drify z levelami, aktualnie to wygląda bardzo fajnie. Już wam pokazuję. A luty już widzieliście. To, co jest na żółto, to jest coś, co jeszcze chcę dolevelować, a to, co jest na pomarańczowo, to jest coś, co to jest po prostu żmij, który aktualnie już mam w połowie drogi do 15. Niebieskie kolory to są coś, co aktualnie mnie za bardzo nie interesuje, więc jak zobaczycie, teoretycznie bardzo mało już mam do levelowania. Jeden level na Abafie, dwa levele na duże, tutaj cztery levele na lingu, no i ten link tutaj jest mocno do dobicia. Ale szykuję się na tarulę w tym miesiącu, bo chcę sobie na nie wejść, może nie farmić, ale po prostu wejść, spróbować. I chcę zrobić trochę zmian w eku, szczególnie, że wpada mi ta druga przysięga z trzema slotami. Więc na pewno chciałbym ulepszyć moją postać o to, żeby były dwa alorny więcej, o to, żeby był Abaf więcej, o to, żeby mieć może tego Wona Werda rzeczywiście i o to, żeby mieć czwartego Dura, więc jest to 5 nowych drifów i jak ja to mam zamiar zmieścić. Oczywiście 3 nowe drify zmieszczą mi się w przysiędze. Mam aktualnie 5 krytów, co chcę zamienić na 4 kryty i mam aktualnie 4 holmy, które chcę zamienić na 3 holmy. Więc takim sposobem zdobędę 5 nowych slotów na drify. Więc jakby przyszłościowo teraz moimi celami na ten miesiąc, jak już sobie zaczniemy może od tego planu, to są to drify, po to 3 bandy, 3 holmy, żeby ulepszyć sobie to, co mam aktualnie wyżej. Jakiś Magni albo Arcy Abaw, zobaczymy jeszcze, jak cenowo to będzie stało. 2 bi Alorny, 1 Arcy Dur i 1 Arcy Wert, Elen albo Grud, jeszcze nie jestem do końca pewny.
I to jest tak, że mamy 2, 3, 4 i piąty slocik wpada tutaj. Dodatkowo chciałbym kupić sobie woglery, bo już zaczynają być w miarę tanie, gdzieś tam po 15 platy, nawet już widzę taniej, ale ze słabym procentem idzie dorwać. Więc prawdopodobnie jak ja te drify plus te ulepy będę sobie cisnął, to gdzieś te woglery powoli, powoli będą spadać w cenie, więc prawdopodobnie też będę chciał je może jak nie w tym, to w przyszłym tygodniu, w przyszłym miesiącu zakupić. Dojdzie mi kolejny slocik na drifka, prawdopodobnie wtedy wpadnie kolejny Wert, Elen albo Groot. Jeszcze zobaczę, muszę do końca przemyśleć sobie te drify. No i dodatkowo mam jeszcze do spłaty 5 platy. Dzisiaj pisałem do tego chłopa, na kiedy potrzebuję, bo aktualnie mógłbym mu już połowę oddać i powiedzmy dozbierać teraz na dniach po to, żeby mu spłacić całość. Powiedział, że kupuj sobie tam na razie te swoje upgrade'y, mi to niepotrzebne, prawie nie gram, a jak już to mam w depo pełno platy, więc mi to niepotrzebne, więc to jest coś, co ja mam na oku w tym miesiącu, żeby te woglery wpadły, żeby troszkę driftki popodbijać i żeby ulepy porobić na plus 8, no bo szczerze, no to jak ja tu widzę jakieś trójeczki, kurde biedne, na tych dwóch itemach, czy tutaj na tej przysiędze tak naprawdę nic, no to wygląda to mega żałośnie i uważam, że to powinno być jak najszybciej podbite do minimum plus 5 na wszystkim, a preferowałbym na itemach, które wiem, że ze mną na razie zostają, jak na przykład miłość, zala, cień, bla bla bla, powbijać tam ósemki już minimum i to jest takie moje założenie na ten miesiąc, czyli woglery, podbicie driftków tego Alorna, żeby było minimum 24%. Oczywiście ja Tarula będę wchodził w Eribie, ale chciałbym, żeby to było tak zrobione, że mimo tej Eriby założonej Alorna będę miał minimum 18% na tego Tarula, zostając przy reszcie statów, które tutaj widzicie, nieruszone, dlatego ja muszę jeszcze dużo tych driftów popodbijać. Aktualnie non-stop nawalam Psychoexpa, bo jest to w tym momencie dla mnie najważniejsze. W tym momencie też powoli podbijamy już pod 11k powera. Wydaje mi się, że mógłbym mieć to 11k, gdybym troszkę pożonglował orbami po EQ, bo na przykład mam na Berglisach większe obrażenia na bossy. Gdybym na przykład zamienił to na większe obrażenia na swoich przeciwnikach, no to prawdopodobnie miałbym to 11k powera, bo zwykli przeciwnicy mają większy power dają niż bossy, więc prawdopodobnie to by mi dało 11k powera, ale szczerze <clears throat> power nie gra, wolę mieć więcej damage'a w bossy niż zwykłych przeciwników, aktualnie farmiąc V2. Może na Tarula bardziej by oddały zwykłe. Nie wiem, na pewno do tego Tarula w tym miesiącu wejdziemy, już się dogadałem ze znajomymi z gildią. Tylko mówię, jest jeszcze parę rzeczy, które na pewno będę chciał sobie podobijać. Ten żmij musi tu wpaść na 15, już mam 48%. Dodatkowy Dodatkowy Alorn 1, takie itemy jak ten link na przykład tu na szóstym, no to jest, to nie może tak wyglądać, nie mogę mieć na szóstych levelach tutaj jakichś driftków, więc to musi być wszystko popodbijane. Aktualnie moje psycho wyglądają tak, możecie sobie zatrzymać. W orbach dużo się nie zmieniło, wydaje mi się, że tylko kryta podbiłem do B. A jeżeli chodzi o tą moją tabelkę, którą sobie gdzieś tu robiłem, to dla przypomnienia progres lutego wyglądał tak, że miałem progres całkowity 16%, który nie do końca odzwierciedla progres postaci. No i progres, jeżeli chodzi o golda, miałem na 10%. Aktualnie jeżeli chodzi o marzec, no to na pewno podbiłem bardzo mocno expa. Zobaczcie, że tu w lutym mieliśmy 74%, exp posiadany miliard. Aktualnie mam miliard prawie 300, więc prawie 300 milionów expa w tym miesiącu wbiliśmy, jesteśmy na 92% do końca gry. No i w itemkach też duży progres z 33% na 50%, bo kupiliśmy sobie Miłość Morany i Zale, więc to naprawdę zrobiło mi już dużą różnicę w ostatecznej ilości. Dodatkowo gdzieś tutaj ulepki powoli wpadają, ale to dalej jest progres 1% w porównaniu do posiadania wszystkiego na 10. Na 10. W orbach tu delikatnie sprogresowaliśmy z 3% na 4% ze względu na podbicie tego bikryta. Daimonity dalej 0%. Trochę starałem się hardsmoka, gdzieś tu 200 tych daimonitów wpadło z tego hardsmoka, ale szczerze to jest tak kurde nudne, że no próbowałem tego hardsmoka, ale się nie da. Inkrustacja fajnie nam podbiła się, ze względu na to, że mieliśmy tylko 2%, a jesteśmy już na 7%. I tak, to, że kupiłem Zale i Miłość Morany dużo drożej, 130 milionów za item. Ktoś może powiedzieć, że troszkę mnie powaliło za parę dodatkowych statystyk, ale szczerze, tyle ile zaoszczędziłem tutaj na tych odłamkach, na tych itemach, no to mi to odda, bo ja wydałem 200 milionów na te dwa itemy, a gdybym chciał je ręcznie wbijać do tego S1 i S2, no to by łącznie z itemem mnie to kosztowało 400, więc tak naprawdę oszczędziłem tutaj 200 milionów golda kosztem tego, że mam troszkę wolniejszy progres, ale wydaje mi się, że w przyszłości i tak bym to robił, więc trochę przyoszczędziłem sobie i fajnie, bo już 7% progresu inkrustacji całego EQ mi wpadło. Jeżeli chodzi o drify, to nic nie ulepszałem, praktycznie wpadły tylko jakieś tam bidury i bilingi, więc nic takiego. Exp na drifach trochę podbiłem do góry, 5 z 5% wpadło na 7%, mamy aktualnie 6,6 kk psychoexpa łącznie na postaci, no i tak jak mieliśmy 16% całkowitego progresu, mamy 21 i 1% więcej w goldzie. Śmiesznie to wygląda, bo z miliarda 762 milionów zainwestowanych w postać jesteśmy na 2 miliardach 10 milionach, więc kurde podbiliśmy o 240 milionów progres postaci, mimo tego to jest tylko 1% więcej overall na postaci włożone, więc praktycznie tyle co nic. Progres całkowity postaci fajnie tu wskoczył na 21%, ale trzeba przyznać, że jest to wbite po prostu głównie poziomem, że tu już jest 92%. Niedługo 140, nie spodziewałem się, że kiedykolwiek w tej grze osiągnę taki level. Aktualnie brakuje mi do 138 jeszcze 2 miliony expa. I co? Jeszcze wtedy zostaną dwa levelki, które gdzieś tam powoli, powoli mi się podbiją. Jeżeli chodzi o podsumowanie eventu świątecznego, to szkoda, że był taki krótki i jak chciałeś spędzić czas z rodziną, to raczej nie pograłeś. Zrobiłem sobie tą czapeczkę. Pisanek miałem dosłownie 200 dodatkowych, bo głównie biłem te krowy. Tu mogę wam pokazać jeszcze szybko w osiągnięciach w eventowych, że tych krówek mamy zbite 1681. Ja w tamtym roku praktycznie nic nie biłem, także to jest właściwie z tego roku, a biłem no jeden cały dzień powiedzmy i dwa wieczory po trochę. Troszkę tych zleceń 11 zrobiłem, jakoś mi na tym bardzo mocno nie zależało, szczerze robiłem te łatwe. Wydaje mi się, że te ciężkie, te hard wersje tych zleceń to więcej czasu na to traciłeś, niż byś w tym czasie dropnął z tych krów, więc po prostu robiłem łatwe na szybkości. To by było na tyle, jeżeli chodzi o podsumowanie tego miesiąca, więc wiemy, jakie są cele, wiemy, co trzeba poprawić, na pewno trochę więcej grać. Powiem wam, że mega jestem zajarany, jeżeli chodzi o progres postaci. Już kupiłem sobie jednego Biholma, potrzebuję jeszcze, gdzieś tu kampię na te drify, potrzebuję jeszcze kupić dwa i jednego Alorna. I to już będzie fajny progres dla postaci. Alorna wtedy będzie trzeba levelować do tej jedenastki jak najszybciej. No i wchodzimy do Tarule, no rozwalamy chłopa w tym miesiącu, będzie z tego stream prawdopodobnie. Jeżeli chodzi o filmy, wiem, że miały się pojawiać co 3 dni, jest teraz trochę taki zastój, ale szczerze dużo się w życiu dzieje, więc bardzo po prostu nie ma czasu, ale postaram się coś tam wam wrzucać. To by było na tyle. Widzimy się w kolejnym materiale i cześć.